Kolejnym bohaterem dzisiejszego naszego spotkania w cyklu Lektury na koniec świata jest książka autora Davida Hawkinsa Siła czy moc, czyli mowa o ukrytych determinantach ludzkiego zachowania. Książka, która niesamowite wrażenie na mnie zrobiła i jakby stała się taką, takim dosłownym pokarmem dla mojej duszy. Książka, która podkreśla moc i kreatywność i pokazuje nam na podstawie prostych słów, jak, jakie wzorce mocy mamy w ludzkich postawach. Jest tu cała lista wymienionych, wymienionych słów, które kojarzą się z siłą i mocą. I dzięki tej książce możemy w bardzo prosty sposób dostrzec, czy jesteśmy reprezentantami, reprezentantami tylko siły, czy posiadamy moc. Na przykład Państwu przytoczę tutaj kilka takich porównań. Beztroski, lekkomyślny, aktywny, zahamowany, hojny, małostkowy, delikatny, szorstki. Ale co to jest właśnie ta moc? Im więcej mamy wiedzy, to już o tym wiemy, tym mamy wyższy stan naszej świadomości. Gdy mamy wyższy stan świadomości, to wtedy jesteśmy reprezentantami mocy. Wtedy już możemy przeprogramować swoje życie. Ze wszystkich naszych doświadczeń, tak naprawdę tych, które przebyliśmy i tych, które przebywamy w tym momencie, rodzi się nowy człowiek. Może być, może stać się nawet tak, że po doświadczeniach i wspinaniu się na coraz wyższy stan świadomości dochodzimy do takiej prostej konkluzji, że ta osoba, którą byliśmy kiedyś, to już tak naprawdę nie istnieje. Jesteśmy zupełnie innym człowiekiem. Zupełnie inne wartości przyświecają nam w naszym życiu i Poprzez tą zmianę postrzegania mamy, zmieniamy też ym, kontekst wszystkich paradygmatów bądź programów, w których byliśmy do tej pory osaczeni, programów i świadomych, i podświadomych, o czym już wspominałam ym, przy poprzedniej książce. Ym, ale kiedy możemy stać się tymi geniuszami i reprezentantami mocy, w mojej ocenie, po przeczytaniu tej książki, jeżeli jesteśmy w stanie odrzucić stare programy, wyjść poza strefę komfortu, czyli tych przyzwyczajeń, w których nam było bezpiecznie i wygodnie, bo je znaliśmy dobrze, nie wchodziliśmy w to, co jest nieznane, czyli nie opuszczaliśmy naszej strefy komfortu i w tym momencie mierzymy się sami ze sobą. Jest to najtrudniejsza konfrontacja w naszym życiu. Zaczynamy walczyć, może walczyć słowo złe. Właśnie mierzymy się ze swoimi starymi przyzwyczajeniami i wtedy mierzymy się sami ze sobą. Wiemy, że docierają do nas zupełnie inne informacje, zupełnie inne postrzeganie świata, zupełnie inna percepcja i wiemy, że jeżeli nie zrobimy tego kroku do przodu, to tak naprawdę będziemy się już tylko cofać. Ta droga duchowa, ten mechanizm ewolucji, ten rozwój wtedy tworzy z nas geniusza. Jesteśmy geniuszami we własnym życiu. I co wtedy tak naprawdę odczuwamy? Że energia, która płynie w całym naszym życiu w tym momencie, staje się dla nas przyjemnością. I cały cykl twórczy wszystkiego, co robimy w naszym życiu, czyli wychodzimy z założenia, że robimy to, co kochamy i kochamy to, co robimy. Czyli absolutnie podążamy we właściwym kierunku. I to tak naprawdę możemy ująć w takim stwierdzeniu, że to jest podstawowym kapitałem ludzkości. Jeżeli jest radość, radość z kreacji, radość stworzenia, radość z każdego dnia i oddychania w nim, to my posiadamy wtedy moc. Ta moc jest um, tak uniwersalną świadomością, Bo tak naprawdę genialność w ogóle jest cechą świadomości i jest tą cechą powszechną. Więc to, co uniwersalne, jest dostępne każdemu. Książka, powtarzam, wywarła na mnie ogromne wrażenie. Zastanawiałam się i można nawet doczytać się, na jakim poziomie jesteśmy osobiście i każdy z osobna, i wszyscy, i społeczeństwo, na jakim poziomie jesteśmy wykalibrowani. Hmm, można by powiedzieć, że uznani geniusze są tak naprawdę rzadkością, ale geniusz znajduje się w każdym z nas, w każdym człowieku. I we wszechświecie nie istnieje coś takiego jak szczęście czy przypadek. O tym świetnie wiemy, tak? Że przypadki nie istnieją. Wszystko dzieje się prawem umysłu i prawem oczekiwania rzeczy, zdarzenia, więc nie jest przypadkiem. Jest, ja to określam, wypracowaną energią. Jest to wypracowana energia. Przy tej mocy jedyne uczucie, które jest powiązane z mocą, jest to yy, poczucie wdzięczności. Taki stan jest darem dla ludzkości, jest darem yy, dla każdego człowieka. Jeżeli jeszcze do, te, do tej radości życia, bycia, istnienia potrafimy być wdzięczni, będąc wdzięczni, stajemy się dodatkowo odpowiedzialni za innych. I na podsumowanie myślę, że ludzie o rozwiniętej świadomości potrafią dostrzegać piękno we wszystkich formach i we wszystkich przejawach życia. Potrafią dostrzec jedność i współbrzmienie swoje własne, energetyczne z każdym innym życiem i istnieniem na tej ziemi. I dzięki tej książce zebrałam moje myśli i napisałam wiersz Nasze moce. Zapraszam. Nasze moce. W życiu możesz zdobyć wszystko, gdy wiesz, jak umysłem władać. To moc twego umysłu zawsze ci podpowiada, w którą się udać stronę, z kim być, od kogo odejść. Jak rozwinąć talenty, jak dostrzec na drodze ludzi prawych i mądrych. Jak uwierzyć w siebie.
Gdyż moce masz w sobie, dzisiaj o tym nie wiesz, lecz gdy tylko troszeczkę zaufasz mądrości, która drzemie w tobie, w twej podświadomości, będziesz śmiało kroczyć ty losu drogami. Żadne kłamstwo już wtedy ciebie nie omami. Wiesz, że podświadomość częścią jaźni twojej. Wraz ze świadomością toczy zawsze boje. Jak dobro prawdziwe od pozorów odróżnić i umysłem dziecka nie oceniać próżni? Ze świata wielkiego, mocy informacji, które wielokrotnie służą tej manipulacji, ciebie, słaby człowieku, gdy spijasz z ekranu, kłamstwo przyprawione strachem, bo tobie jest dane, byś nie wiedział naprawdę o swych mocach wielkich, byś dał się prowadzić, tak jak marionetki w teatrze kukiełek na sznurkach, po stronkach, byś w strach umysłem po opłotkach się błąkał. Bądź panem swego losu, ty zarządzaj sobą, nie pozwól więc innym wchodzić w swoją głowę. Obudź zatem swe moce, myślą dobrze kieruj. Zarządzaj swym losem, bądź autem, szoferem. Na drogach swego życia myślą swą zarządzaj, by nigdy nie błąkała się bezpańsko. Właśnie ona spraw, by myśl pozytywna była zawsze górą, wypełniała twój umysł, by stała się chórem silnym i jednogłośnym, który wie, co śpiewa. Drużyną, ramię w ramię, tak silną jak drzewa, których nic nie ugnie, nic nie wyrwie z ziemi. Głupota informacji i myślami tymi, że cały świat wokoło tworzy przyszłość twoją, że ty nie jesteś jej twórcą, a tylko bezwolną smugą cienia umysłu tego zbiorowego, trybikiem w machinie świata szalonego. Nie wierz w świat zewnętrzny. Zaufaj mądrości, która wewnątrz ciebie od zawsze już gości. Postaw na swe marzenia i obudź talenty. Świat wtedy się zmieni, będzie jak zaklęty. Mocą twoich pragnień i mocą twych myśli zobaczysz, jak wszystko, o czym marzysz, się ziści. Wsze- Wszechświat zawsze cię wspiera, musisz o tym wiedzieć. Ale moc ci daje wtedy, gdy uwierzysz w siebie. Zatem uwierz w siebie, mówię po raz wtóry. Nie szukaj wykrętów, nie zmykaj do dziury łatwych, leniwych rozwiązań, co to czasu nie mają. Stroń od myśli posępnych, co wieczne się zdają, dopadać cię rankiem ze świata zewnętrznego, gdy falą informacji wszystkiego złego chcą wyprać twój umysł z wiary.
i pewności, zasiać niepokoje, pozbawić miłości. Sam w wierze swej nie jesteś. Inni z tobą stoją, którzy znają swe moce i się ich nie boją. Wykorzystać dla dobra ludzi i planety, żeby pokój zapanował zawsze i na wieki.